Co wiem? Wiem, że, że wyjazd będzie, wiem, że będę w Los Angeles o dwunastej w nocy i na razie wiem tyle. Dowiem się na miejscu tak naprawdę. No, Krzysiek mi napisał, że jest z kim trenować, że jest fajnie, jest w jego okolicy bodajże dwanaście klubów, także jest strasznie dużo zawodników i można trenować tu i tu i tam, także, także, także na pewno będzie udany i dobry wyjazd. Znaczy chciałbym, no ogólnie na, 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 na wszystkim, żeby dla mnie najważniejsze tam będzie poznać jak, może jakieś nowinki i jak najwięcej sparingu z nowymi ludźmi. Mam nadzieję, że będzie dużo, dużo lepszych ode mnie, że będą mnie obijać i dzięki temu ja będę stawał się lepszy i, i solidniejszym zawodnikiem. Tego sobie życzę. Nie, nie, nie. To czy fajnie, bardzo się z tego cieszę, że zostałem doceniony, że, że będę miał walkę wieczoru. Jest dla mnie wyróżnienie jak najbardziej, ale do każdej walki podchodzę tak samo. Czyli jest dla mnie, każda następna walka jest dla mnie najważniejszą walką w życiu, także nie ma tak jakby dodatkowej presji. Bardzo dobry zawodnik. Bardziej, bardziej stójkowicz niż, niż parterowiec, także na pewno będzie fajna walka, bo ja też lubię się bić w stójce, także, także, także na pewno będzie się dużo działo. Do przejścia, jak każdy zresztą, tak mi się wydaje. No a na pewno będzie, jest to górna półka, także, także będzie, będzie dobra walka, będzie się działo. Tak, jest dla mnie, ma to dla mnie znaczenie, bo każdy, kto był w U F C, no to jest sam znany i, i to nazwisko zawsze gdzieś tam jest słyszane i jeżeli takie nazwisko się pokonuje, to, to włodarze U F C wiedzą o tym i, i, i ułatwia tak jakby drogę do, do właśnie do U F C. Czy, czy blisko, czy daleko, nie wiem. No, to są kontakty typowo mailowe. Moi men-, menadżerowie, Martin i, i, i Kawul, no, ogarniają te tematy. No, jest cały czas ten kontakt jest jakiś tam, ale bez, tak jak mówię, bez, bez większych konkretów. No, mam nadzieję, że w przyszłym roku coś się, coś się wyklaruje. No, gdyby może nie ta pierwsza porażka z Sokoudjou, może by już to było. No to mnie troszeczkę oddaliło i, i, no i zobaczymy, co będzie teraz.
Ale to, to było tak, że już było coś konkretnego przed tą walką z Sokoudjou, że już, już był
Znaczy było bardzo blisko, tak mi się wydaje, no takie też, takie też mam <laughs> wieści jak i wy, no nie, że, że było blisko, no ale no niestety ta niefortunna porażka trochę, trochę, trochę to odsunęła. Nie, takie warunki bym dostał, to, to ja bym się nie zastanawiał. Ja bym poszedł, przyjął. Dla mnie by nie było rozmyślania. Wiesz co, no, tam każda kategoria jest mocno obsadzona, tam nie ma lekkich, <laughs> słabych przeciwników, no jest, jest mega dobrze obsadzona, no jest mega, mega wysoki poziom, no ale ja lubię stawiać sobie wysokie poprzeczki i, i chciałbym się zmierzyć z tymi najlepszymi. No nie uniknie, nie, nie skłamałbym, gdybym mówił, że, że, żebym nie chciał, no. Słuchaj, żeby być, się, być najlepszym, trzeba bić się i wygrywać z najlepszymi, także. A to jest moje marzenie, także <laughs> chcąc nie chcąc, musiałbym się z nim bić, a chciałbym, chciałbym się sprawdzić. Więc on nie ma chyba słabych stron. <laughs> Ja bym po prostu musiał tak trenować, aby być, mieć lepsze swoje strony od jego najlepszych stron, czyli być praktycznie w każdej płaszczyźnie lepszy niż on.
No to y, trenuję tutaj na co dzień w klubie u Pawła Nastuli z chłopakami właśnie tutaj z klubu. Daniel Omielańczuk, Orłowski, Wojciech, Piotr Strus i Robert Jocz. Także, także no Joczu jest jak, jak zawsze tak, takim głównym koordynatorem tego wszystkiego. Tarczę robię z Andrzejem Pniewskim, także też, też, też mam z kim robić i stójkę, i, i parter. I jest, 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 jest dużo, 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 dużo ludzi, z którymi można tu potrenować. No już od jakichś, ja wiem, dwa, trzy tygodnie, że jest w takim ciężkim treningu, mocnym, typowo właśnie pod walkę, także już zaczynam się czuć, czuć fajnie, no nie? Jeszcze mam trochę kilo do stracenia, ale jeszcze jest, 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 jest na to czas. No i co, no jeszcze tu potrenuję właśnie do, do dziewiątego sierpnia, potem wylot do Stanów, powrót, mała taka łapanie klimatu, jakieś luźne tarcze właśnie tutaj w klubie też i, i, i no i walka. Hmm, wiesz co, ciężko, no bo każdą walkę jakoś tam cenię, ale tak chyba najbardziej się cieszyłem z rewanżu z Sokodziu, no nie, że udowodniłem sobie i nie tylko sobie, że, że potrafiłem się podnieść z, brzydko mówiąc, takiego wpierdolu, no nie. <laughs> No, także to była dla mnie taka ważna walka. Chyba ta najważniejsza taka była, taka osobista, no nie. Wiesz co, gdybym myślał o porażce, to bym w ogóle nie podejmował rękawic, no nie. Ja mam zawsze, zawsze tylko wyłącznie myślę pozytywnie o, o zwycięstwie. Nie jest tak jak polska drużyna narodowa, że ich, ich ambicją jest wydostać się z grupy i tyle. Sorry, no to z takim podejściem to nie ma w ogóle po co ubierać rękawic. Tylko zwycięstwo się liczy. Nie no, będę, będę dążył do, do, do wygrania przed czasem, czy, czy, czy knockout, czy T K O, czy, czy przez poddanie, tak, to jest moim celem. No a zobaczymy, jak się walka potoczy. Nie wykluczam też walki na pełnym dystansie, ale będę dążył do K O, czy jeżeli walka pójdzie do parteru, poddanie.
Dzięki bardzo.
Dzięki, pozdrawiam.